Gramy po raz dwudziesty drugi z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy. Zapraszamy wszystkich serdecznie. Początek gry od godziny szesnastej. Cudowny koncert Sylwii Grzeszczak o godzinie dwudziestej. Wcześniej mnóstwo licytacji, dodatkowych atrakcji i oczywiście przed koncertem cudowna, cudowna gwiazdka do nieba. Kochani, przyjdźcie, otwórzcie nie tylko swoje portfele, ale przede wszystkim swoje serca. Siema!
Zapraszamy na lodowisko przy hali Arena. Wejście na lodowisko za symboliczną złotówkę do puszki Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Również zapraszamy na warsztaty plastyczne dzieci, młodzież i dorosłych. Start godzina szesnasta, miejsce Hala Arena. Będzie wesoło, kolorowo i kreatywnie.
Żeby rządzić miastem, trzeba wygrać wybory. To trudne, ale każdy może wylicytować jeden dzień rządzenia Kaliszem.
Jak co roku zapraszamy na imprezy towarzyszące Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy do Beki. dziesiątego stycznia serdecznie zapraszam na dwa rewelacyjne koncerty. Pierwszy koncert to nasza kaliska młodzież, dzieciaki z The Flash, a następnie rewelacyjny zespół Black Moon, formacja ostrowsko-pleszewska. Będzie to debiut w naszym rejonie i Bece również. jedenastego stycznia zapraszamy bardzo serdecznie na koncert Paprodziada i jego dziadów kazimierskich. Myślę, że fani Łąki Łan będą bardzo szczęśliwi, że akurat ten koncert odbędzie się w Bece. To także licytacje różnych ciekawych rzeczy, przedmiotów, a wstęp na wszystkie koncerty symboliczna złotówka do puszki.
Zapraszam Was na naszą stronę internetową facebook kropka pl łamane na kalisz kropka wośp.
Siema!
Siema! Siema!